Jesteśmy na stacji kolejowej Urle, pociąg odjechał, a my zaczynamy podróż. Tam kierunek warszawski, a tutaj Małkinia Łochów i oczywiście Liwiec jest w tę stronę. Tak jak wspomniałem, mamy jesień. Film na moim kanale pojawi się z dość dużym opóźnieniem. No, myślę, że już w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku, więc opóźnienie co najmniej dwa miesiące. No ale żeby wam się nie nudziło w te długie zimowe wieczory, właśnie taki materiał powstał. My już sobie idziemy od stacji kolejowej w kierunku miejscowości Urle. Tam zejdziemy sobie już bezpośrednio do Liwca. No i zobaczymy, jak ta rzeka wygląda. Będziemy schodzić w dół szlakiem żółtym. To chyba znak, że zbliżamy się do rzeki. No, podbierak jest, ale wędki już nie. Jeszcze rzut oka na taką tablicę informacyjną. Naprawdę jest to fajnie zorganizowane. Spokojnie można taki wypad weekendowy tutaj zaliczyć. Tutaj kolejna tablica informacyjna. Tak jak mówię, to jest dobrze zorganizowane. No my już naprawdę idziemy nad rzekę. Jesteśmy już nad wodą. Tak zwana plaża liwcowa, czyli ta najpopularniejsza w Urlach i pewnie w okolicy. No plaża zbyt duża nie jest, sami, sami zobaczcie. Latem zapełniona. No taka idealna rzeka dla dzieci, niezbyt głęboka. Tym bardziej właśnie latem spokojnie można się kąpać, są spływy kajakowe, także tutaj sporo się dzieje. No a tak rzeka wygląda jesienią. Ja sobie tutaj wędkowałem, obławiałem tutaj e, przy tej skarpie w poszukiwaniu jakichś kleni jazi. No ale wyniki nie były powalające. Powyżej jakieś klenie łapałem, brodząc. Ogólnie rzekę zjechałem aż do ujścia do Bugu. No i coś tam wjechało, ale o tym porozmawiamy sobie później. No tymczasem schodzimy w dół rzeki. Jak ona w Urlach wygląda, właśnie widzicie. Dno piaszczyste. Latem rzeka mega wypłycona, nawet trudno spłynąć kajakiem. Także na jakieś mega okazy nie ma co tutaj liczyć. Ale fajne miejsca są i też wam je pokażę.
Tak jak mówiłem, idziemy szlakiem żółtym, wszystko się zgadza. No i widok ze skarpy. Ona jest całkiem wysoka, tutaj widać erozja postępuje. No i zobaczcie, tutaj moim zdaniem jakieś klenie powinny być. Ale tak jak wam mówiłem, w lato rzucałem, wyniki nie, po, nie, nie, nie powalały. Same małe sztuki. Jeszcze kawałek sobie podejdziemy, bo chyba będzie fajny widok na rzekę. No, tak właśnie mi się wydawało. Zobaczcie. Tak wygląda właśnie Liwiec jesienią. No żałuję, że ta złota jesień mi uciekła, ale niestety nie miałem czasu. No i zobaczcie, tutaj jest rynienka, na pewno wody ponad kolana, także klenie mogą tutaj stać. No wiadomo, nie za wielkie, ja takie dwudziestaki tutaj wyciągałem. I jeszcze raz widok na plażę liwcową w górę rzeki. No fajnie to wygląda, dzika rzeka, typowo kleniowa. No i wpadały też jazie. Przeszliśmy około kilometra. Już skończyła się taka zabudowa letniskowa, która tutaj jest naprawdę duża. No wiadomo, miejscowość podwarszawska, atrakcyjna dość turystycznie, jest rzeka, są lasy, także ludzie sobie takie domki pobudowali. Także latem na pewno jest tutaj ich sporo. O, jak coś poszło. A tutaj chciałem właśnie powiedzieć, że wątpię, żeby ryby stały. A fajny spław był przed tą wyspą. Naprawdę spoko ryba poszła. No tak rzeka wygląda. Powiedziałbym tak na szybko coś między Świdrem a Wkrą. Od Wkry mniejsza, od Świdra większa. Oczywiście dzika, zobaczcie takie wysepki. Także, tak jak mówiłem wcześniej, moim zdaniem typowo kleniowa, ewentualnie jaziowa. Wracamy na szlak żółty i schodzimy w dół. W kwestii dojazdu jest on naprawdę banalny. Z Warszawy jedziemy sobie do Dworca Wileńskiego i stamtąd wsiadamy w każdy pociąg Kolei Mazowieckich, który jedzie na Łochów albo Małkinię. No, godzina drogi, jesteśmy na miejscu. Wysiadamy sobie na peronie i idziemy lasem w kierunku rzeki. Także kto nie ma samochodu, bez problemu może sobie tutaj dojechać. Zresztą tak jak ja dojechałem dzisiaj.
Kolejny rzut oka na rzekę. Zobaczcie, póki co szlak jest wzdłuż wody, no ale niestety za chwilę od niej się będziemy musieli oddalić. Tutaj mamy ławeczkę, no idealne miejsce na jakieś śniadanie, czy tam nawet obiad. Tak to wygląda jesienią. No i tak jak mówię, na chwilę musimy się od samej rzeki oddalić. Także idziemy dalej, a śniadanie zjemy sobie w innym miejscu. W tej chwili idziemy najmniej ciekawym fragmentem szlaku. Zobaczcie, jezdnia bez pobocza. Szlak żółty, także od rzeki jesteśmy oddaleni. No dodatkowo idziemy jezdnią, także no niesympatycznie, ale za chwilę postaramy się do tej rzeki jednak zbliżyć. Czas się cofnąć o dwadzieścia pięć dwadzieścia siedem lat. Ja tutaj w Nadliwiu przyjeżdżałem ze szkołą podstawową na Zieloną Szkołę. Tam dalej się jechało i były jakieś budynki, gdzie właśnie sobie siedzieliśmy. Tutaj na wzgórzu, dość dobrze to pamiętam, a w tamtą stronę chodziło się nad Liwiec. No, kupę lat już minęło. Podeszliśmy do rzeki, ale akurat wyszło nam słońce, także pierwsze ujęcie będzie słabe, natomiast drugie już całkiem fajne. Zobaczcie, no Liwiec niewiele się zmienia od poprzednich ujęć. Cały czas jest dość płytko. Ja widzę, że dno jest piaszczyste i tak jak cały czas powtarzam, rzeka typowo kleniowa. Można sobie ją obławiać jakimiś woblerami. No i tak jak widzicie, jakichś drzew nad głową byście nie mieli, także spokojnie możecie nawet rzucać sobie muchówką. Myślę, że klenie by wyjeżdżały. No jest to tutaj moim zdaniem zdecydowanie gatunek dominujący. Przed nami jest most, zaraz sobie na niego wejdziemy i też kilka ujęć postaram się nagrać. Zobaczcie, jakie fajne miejsce. Ja je sobie zapamiętam i na pewno tutaj wiosną przyjadę z jakimś lekkim spinningiem, czy nawet spławikiem na przepływankę czy przystawkę. Mam wędkę teleskopową, spakuję się, przyjadę rowerem i takie miejsca właśnie sobie obłowię. No już mi się ta rzeka podoba, ma swój klimat na pewno. A tutaj wiosną jakieś płocie, może właśnie klenie, jazie podejdą. Trochę się podnęci, minimum sprzętu i się połowi. A przed nami most i tak jak mówiłem, zaraz sobie na niego wejdziemy. No rzeka już mi się podoba, ma swój klimat.
Ujęcia z mostu musimy sobie odpuścić. Niestety trasa okazała się bardzo tutaj ruchliwa, hałaśliwa. Na Sokołów Podlaski także. No nic z tego by nie wyszło. My idziemy dalej. Minęliśmy już puste łąki. Przed nami Loretto. Inne miejscowości, jakie już minąłem, to Strachów i Iły. No rzeka niewiele się różni, cały czas wygląda tak samo, także ja tutaj nie będę jakiegoś materiału nagrywać, no bo nie chcę, żeby on był zbyt długi. Jesteśmy w miejscowości Loretto. No niestety szlak cały czas prowadzi jezdnią. Ja koło sanktuarium sobie tutaj zszedłem, żeby zobaczyć, jak wygląda rzeka. Jest na pewno szersza niż powyżej. No ale są tutaj tylko łachy piachu. Nie wiem, czy to na kamerze widać. Tutaj pewnie nawet po kolana wody nie ma, a latem to już w ogóle będzie wypłycenie. Jak widzicie, są jakieś wyspy, tak jak tutaj przede mną. Tutaj rzeka się rozwidla, tutaj płynie główny nurt, a tutaj taka odnoga. Takie miejsca spokojnie pływającymi woblerami można sobie obłowić. No szczególnie na wiosnę, jak tutaj wchodzi ryba z Bugu. Jesteśmy praktycznie przy odcinku przyujściowym. Za chwilę będziemy mijać miejscowość Świniotop i tam też sobie zejdziemy do rzeki. Także ja się już cofam na szlak i za chwilę się widzimy. Pokrótce opowiem Wam, dlaczego ja w ogóle takie filmy nagrywam. No nie jest to temat tak stricte związany z wędkarstwem. Ja ze sobą wędki nie mam, nic tutaj nie obławiam. No ale tak, przede wszystkim takie filmy na moim kanale już są. Powód jest prosty. Moim zdaniem dobry wędkarz powinien wiedzieć, jakie rzeki, jakie zbiorniki ma blisko siebie. No i kto wie, może właśnie takie wędkowanie będzie mu odpowiadało. Zobaczę, jak taka rzeka wygląda. Może się tutaj wybierze. Ja konkretne, konkretne miejscówki tutaj nawet pokazuję. Zresztą możecie do mnie napisać komentarz. Chętnie Wam podpowiem, gdzie ja tutaj wędkowałem, na co wędkowałem i co udało mi się złowić. No nie jest to jakieś sprzedawanie miejscówek moim zdaniem. Ten film obejrzy pewnie pięćset osób, z czego zadecyduje o przyjeździe może z pięciu wędkarzy. Także miejscówki na pewno spalone nie będą. Zresztą tutaj jakieś mega piękne ryby nie pływają. Ale takie wędkowanie na pewno jest przyjemne. No i kto wie, może ktoś po obejrzeniu takiego filmu zadecyduje właśnie, żeby rozpocząć sobie taką przygodę ze spinningiem na takich rzekach. A tak jak mówiłem, na kanale Już są materiały o Wkrze i o Świdrze, rzeki dosyć podobne, też omówione dość dokładnie. Także jeśli kogoś to interesuje, niech sobie te filmy włączy, na pewno bez problemu je znajdzie. Przyznam się, że nazwa miejscowości dość ciekawa, a jeszcze ciekawsza może być jej geneza. No coś w necie poszukam, zobaczymy, skąd to się wzięło. Zbliżamy się do rzeki. Trzeba przyznać, że widoki do najgorszych nie należą. Mając taki widok, aż chce się zjeść drugie śniadanie. No my oczywiście jesteśmy w miejscowości Świniotop. Na tym odcinku wyjeżdżały mi zdecydowanie najfajniejsze ryby i za chwilę wam o nim opowiem. Już jesteśmy po drugim śniadaniu i podejdziemy sobie może do miejsca, w którym ja miałem najlepsze wyniki, jeśli chodzi o wędkowanie na liwcu. Nie wiem, czy to dobrze widać, ale tutaj w oddali jest wyspa. Tutaj mamy dość stromy brzeg, co już nam sugeruje, że tam jest najgłębiej. Oczywiście drugi brzeg jest totalnie zasypany piaskiem, nie warto go obławiać. Warto skupić się właśnie na tym, co tutaj się dzieje. A tutaj ja miałem właśnie najlepsze wyniki. Obławiałem sobie to miejsce. No i to poniżej też, bo tutaj ta rynna się ciągnie, myślę, że sto pięćdziesiąt dwieście metrów. No ale miejsce obławiałem sobie pływającymi woblerami typu siek bzyk, jakiś tam glock czy tam salmo. No i wyciągałem tutaj klenie w przedziale no dwadzieścia pięć dwadzieścia siedem centymetrów. No można powiedzieć, że nic specjalnego, ale jak na taką rzekę to już jest wynik całkiem spoko moim zdaniem. Tym bardziej, że było lato, poziom wody dużo niższy. No i co tutaj jeszcze mogę dodać? Wpadł fajny bonus w postaci jazia trzydzieści siedem centymetrów. No wtedy to było moje P B. Na szczęście udało się to poprawić. Dzisiaj to jest jaź pięćdziesiąt dwa centymetry, także srebrny medal. Przyjeżdżałem sobie tutaj rowerem, obławiałem też odcinki powyżej. Można powiedzieć, że nawet brodziłem od mostu kolejowego w Urlach aż do tej plaży liwcowej. No tam jakieś klenie mi wjeżdżały, ale nie były zbyt duże, także zdecydowałem, że warto sobie tym rowerem pojeździć, poszukać ciekawszych miejscówek.
I właśnie ta, moim zdaniem, jest najciekawsza. No może stąd lepiej będzie widać, o co chodzi. No sami zobaczcie. No taki wędkarz rzeczny powiedzie, powinien od razu skminić, o co chodzi. Tam jest rynna, tam te klenie się trzymają. Tam w oddali też jest rynna i te klenie też stoją. Także moim zdaniem najciekawsza miejscówka, na pewno warta obłowienia. Jeśli komuś zależy, ma trochę czasu, niech sobie przyjedzie. Tylko musi wziąć poprawkę na to, że oczywiście tutaj latem jest pełno ludzi. Także godzina piąta trzydzieści powiedzmy do siódmej, ósmej rzeka jest wasza. A my schodzimy dalej. Oczywiście mogą pojawić się komentarze, że sprzedaję miejscówki, no ale bądźmy ze sobą szczerzy. Do tego momentu w filmie dotrwało może, nie wiem, sto osób i tak byłoby dobrze. Spinninguje z nich może dwadzieścia, z czego w Warszawie mieszka, nie wiem, pięć. Także przyjedzie jeden wędkarz albo nie przyjedzie żaden. To nie jest żadne sprzedawanie miejscówek. Zresztą to miejsce jest dość dobrze znane. Powstawały tutaj inne filmy, no nieco wiekowe można powiedzieć. Ja kojarzę z Nadliwca kilka ciekawych filmów, które powstały no osiem siedem lat temu, ale ta rzeka wyglądała zupełnie inaczej. Tutaj łowiono szczupaki, fajne okonie. Nawet spotkałem się z filmami, na których łowiono na żywca. No w tej chwili widzicie, jak to wygląda. Rzeka jest zapiaszczona. Oczywiście ciekawszy odcinek jest powyżej Kalinowca. Ja znam wędkarzy, którzy tam wędkują. Mniej więcej wiem, co się dzieje. I jeśli ktoś jest nastawiony na wyniki, to właśnie tam jeździ. Tam można sobie spokojnie wędkować na feder czy na cięższy spinning właśnie za szczupakiem. A tutaj raczej piaskownica, taka trochę odskocznia od właśnie tego cięższego spinningu. No takie rzeźbienie za kleniem, brodzenie, przyjemne dno piasek. O, tutaj nawet widać, że wydeptane, także no typowo taka wędkarska miejscówka. Zobaczcie, jak to wygląda. No pewnie słońce się odbija. Stan wody podwyższony, bo tak jak mówię, ja sobie tutaj na spokojnie wchodziłem. Bardziej przy tej wysepce i sobie tymi siekami, glogami obławiałem. A jazia wyciągnąłem gdzieś stąd.
No, także tak to wygląda. I tak jak mówię, no tutaj widać, że jakiś wędkarz sobie podchodzi. Ciekawe, czy na spławik nie łowi. A sami przyznacie, miejsce całkiem fajne. No trochę długo o nim gadam, ale tak jak jeździłem, ma ono największy potencjał. Ja jeszcze powiem wam taką ciekawostkę. Mam znajomego, który wędkował, no myślę, że około dwadzieścia lat temu na Liwcu i uwaga, łowił głównie szczupaki. I co ciekawe, łowił je z pontonu. Także zobaczcie, jak rzeka się zmieniła. No w tej chwili pływanie po niej pontonem jest w ogóle nie do pomyślenia. No prędzej można tutaj chodzić sobie właśnie z muchą, a nie myśleć o jakichś fajnych szczupakach. No rzeka się zapiaszczyła, wypłyciła. Pontonem to można sobie pływać może powyżej Kalinowca, a na pewno nie na tym odcinku. No ale tak to jest, kto wie. Może ktoś przez przypadek za właśnie piętnaście dwadzieścia lat trafi na ten film i też zobaczy, jak rzeka się zmieniła. Kto wie. Znowu mamy kapitalny widok. No taka polana właśnie nad rzeką. No ale niestety ja już widzę, że tutaj jest płytko. Także jest to bardziej kąpielisko niż miejsce do wędkowania. No wypoczynkowo spoko, ale jeśli chodzi o wędkarstwo, to raczej lipa. Zobaczcie, jak tutaj rzeka się rozlewa. Ona tam jest wyraźnie szersza niż tutaj. Zresztą tutaj tak są piachy. Tutaj też są piachy. No nic ciekawego tutaj nie złowimy, o ile w ogóle coś złowimy. Przed chwilą mówiłem, że tutaj bym nie obławiał, bo pewnie żadna ryba tutaj nie stoi. No i po części to jest prawda, bo na drugim brzegu, no tutaj to na pewno nic nie stoi, jest zasypane piachem. No ale tutaj sytuacja już wygląda zupełnie inaczej. Ja patrzę i tutaj jest całkiem głęboko. Tutaj ta burta, tutaj rynna na pewno się tworzy i to jest zdecydowanie miejsce do obłowienia. Tym bardziej wiosną. Moim zdaniem jakieś klenie tutaj mogą się ustawiać. No tak jak mówię, jest nieco głębiej, trochę wody jest. Miejsce do obłowienia. Też warte zapamiętania. A fajnie wygląda szlak tutaj, no bo zobaczcie. Mamy drogę, idziemy sobie wzdłuż rzeki, nie jesteśmy wskazani na tą jezdnię.
Można powiedzieć, że mamy to miejscowość, w którym oczywiście Liwiec uchodzi do Bugu, czyli Kamieńczyk. Zobaczymy sobie te główki na szybko. Może nieco ujęć z Bugu. I ja już się zawijam do domu. Jedyne dzisiaj ujęcie rzeki Liwiec z mostu, tuż przed ujściem do Bugu. No ale nie najgorsze. Sami zobaczcie. No pogoda nam się trafiła, może z początku nie za bardzo, ale teraz jest całkiem ok. No i zobaczmy w drugą stronę. Niestety pod słońce. Jakoś spróbuję to bokiem uchwycić. No nie wiem, co to wystaje, takie pale, jakby stary most, czy jakaś konstrukcja do rozbijania kry. No tak jak mówię, pod słońce. No tutaj dość piaszczysto. Ewentualnie na wiosnę bym się spodziewał przy wysokiej wodzie coś może z Bugu by wchodziło, nawet na tarło. Mamy ostatni odcinek, myślę, że niecały kilometr, także idziemy. I szlak jest tuż przy rzece. Już odcinek przyujściowy, ale szlak biegnie tuż koło rzeki. Zobaczcie, jakie widoki, jaka pogoda. No jednak się załapałem na tą końcówkę polskiej złotej jesieni. Jaka przestrzeń. No niestety ujęcie pod słońce, ale trudno. Nie ma co narzekać. Udało się, może słabo to widać, ale niestety bliżej nie podejdę. Tutaj mamy Liwiec, a tutaj mamy Bug. Rzeki się łączą i przed nami główki w Kamieńczyku. Myślę, że na jedną czy dwie sobie wejdziemy, chociaż z czasem już jest grząsko. No ale spróbujemy. Zobaczymy, jak to wygląda. Pewnie nie widzicie, ale na tamtej główce stoi wędkarz, łowi na spławik. A taka klatka, no jesienią, wydaje się całkiem ciekawa. Tutaj mamy następną główkę i ostatnią taką obudowaną betonowymi płytami. I ja pamiętam, że właśnie z niej sobie rzucałem na woblerki, jak tutaj rowerem przyjechałem. Także wejdziemy na nią i stamtąd się z wami pożegnam.
Schodzimy sobie i tak na poważnie to jest całkiem ciekawe miejsce. No widać, że odwiedzane przez wędkarzy, tudzież śmieciarzy. No zobaczcie. No jakieś leszczyki na pewno tutaj wpływają. Fajne miejsce, nawet żeby rzucić e, na ten przełom płynącej, stojącej wody. Tutaj jak widzicie ona nieco kręci. Tak na szybko, ja pamiętam, że właśnie w lato stałem sobie tutaj na tej najbardziej umocnionej główce. Stamtąd gość rzucał na grunt. No w tej chwili główka jest zalana, poziom wody podwyższony, ale zobaczcie, tutaj można sobie... Widzieliście to? Ale poszło. Ciekawe co to było. No przepłoszyłem, piękna ryba poszła. Ale właśnie o tym chciałem powiedzieć. Takie klatki są zdecydowanie do obłowienia tutaj i poniżej tak samo. Tutaj też. Tu muszą stać leszcze. Jest trochę kamienia, jakieś sandacze pewnie wchodzą. A swoją drogą to była piękna ryba. No dobra, ja już się z wami żegnam. Za chwilę szybkie zakończenie. Cóż mogę powiedzieć? Kolejną mazowiecką rzekę mamy odhaczoną. Trasa Urle-Kamieńczyk wzdłuż Liwca zaliczona. Jesteśmy już nad Bugiem. No mam nadzieję, że film wam się podobał. Jakoś skłonił was, żeby takie właśnie rzeki odwiedzać. No i tyle z mojej strony. Wszelkie jakieś tam aktywności na kanale mile widziane. Lajki, suby, komentarze. Także no ja już nie przedłużam, bo film i tak jest pewnie mega, mega długi, ale taki w sam raz na zimowe wieczory. No na pewno to lepsze dla wędkarza niż Netflix. Także widzimy się na następnych filmach.